Witam wszystkich i zapraszam na nowy film, w którym dziś nauczę Was, jak używać telefonu z Androidem jako kompasu. W tym celu będziemy potrzebować aplikacji. Otwórzmy więc Play Store i wyszukajmy tutaj w wyszukiwarce w kompas. Zainstalujemy pierwszą aplikację, która się pojawi. Cyfrowy kompas. Naciśnij i otwórz bezpośrednio. Kompas pojawi się, jak widać tutaj. Mamy południe, północny wschód i zachód. Jest bardzo łatwy w użyciu, wystarczy go otworzyć i działa doskonale dla wielu z Was. Za pierwszym razem, gdy otworzysz aplikację, prawdopodobnie zostaniesz poproszony o skalibrowanie telefonu. W moim przypadku już go skalibrowałem, więc tym razem mnie o to nie poprosił, ale jest to bardzo proste. Po prostu otrzymują kilka krótkich instrukcji, dzięki którym możesz korzystać z telefonu komórkowego, aby ten kompas był jak najdokładniejszy. Mam nadzieję, że ten film Wam pomógł. Do zobaczenia w następnym.